Dobra, leci etap tutaj. Jeszcze jeden taki transport przyjedzie. Jeszcze jeden, nie? Przyjedzie tego. Po co tyle tego? Kurwa. Dobra, leci etap tutaj, będzie zaraz zbiorniczek. Patrzcie, ziemia jaka ładna. Nie ma rosówek. Nie ma rosówek. Dlaczego? A tu taki stojak kiedyś miałem pod ten. Taki parasol trójkątny, pamiętacie? Kurwa, debil. Ktoś to by, nie wiem, mógłby na tym ten wiatrak postawić prąd, prądowy taki wielki. Dobra, zobaczymy, zaraz woda będzie, nie daj Boże. Taka piękna ziemia, na co już się zaczyna taki jakby piasek. Na co to potem wykorzystać? Jest rosówka. Widzę. Tam, ale nie chcę mi się zbierać. Nie będę się tu wcinał.
No pracuję. Wiesz co, jestem na... A ja to od starego... Mamy troszeczkę twój prawy narożnik, nie?
Siączy się po trochu, ale głębiej nie trzeba.
I, i głębiej nie ma sensu.
Ale fuks. Ile tu będzie?
No mamy sto trzydzieści pięć.
Do ruły. A do, do, a do...
No do górnej krawędzi. Do gleby?
No.
Do trawnika sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt, no. Ale numer.
Ale ziemia piękna.
No, no chyba, no pierwsza klasa, no. Kurwa, dlatego wszystko tak rośnie. Ale jakby trochę glina, piach, piochy tam. Elegancko.